Słuchajcie, tak wyglądają przygotowania do najbardziej niebezpiecznego wyjazdu, jaki będziecie widzieli na, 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 na moim kanale. No, od dziesięciu lat jeżdżę w różne miejsca, ale Iran to jest nic. Fawele w Brazylii to jest absolutnie nic. To będzie wyjazd, słuchajcie, samochodem elektrycznym do Chorwacji. Wszyscy odwracają. Ten samochód elektryczny nie nadają się do niczego. Ech. No i zobaczymy, czy faktycznie tak jest. Podejmuję to ryzyko. Packsave'a już jednego tutaj pakujemy. Najważniejsze packsave'y takie. No i będę generalnie prowadził... No, odkurzaczy nie bierzemy, to nie, to sobie tak tylko tutaj stoi. Tylko walizy, walizy, skrzynki. Założenie wstępne jest takie, że wyjeżdżamy sobie z Kielc, słuchajcie, i pierwsze założenie jest takie, że jedziemy Teslą. E, tak więc to będzie trochę inny experience niż każdym innym samochodem elektrycznym, ze względu na sieć ładowania, która jest przez Teslę przygotowana w Europie i przede wszystkim łatwość korzystania z tej sieci ładowania. Po prostu podjeżdżacie, podłączacie, reszta dzieje się sama automatycznie. No ja będę to na bieżąco komunikował, tak więc ten, ta, ta, ta moje doświadczenie będzie no, tożsame dla właśnie Tesli. Dla, z innymi modelami samochodów może być bardziej skomplikowana kwestia, ze względu na to, że szukacie ładowarki, musicie mieć odpowiednią kartę do każdej ładowarki. No nie jest to takie proste, jakby się wydawało. W Tesli jest to super proste i to jest też duża zaleta tego samochodu. Wiele osób w sieci powiedziało, że na taki, taki dojazd samochodem elektrycznym trzeba sobie e, wziąć tydzień do, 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 do realizacji takiego za- zadania. Normalnie bym jechał spalinówką dwa dni, bo nie jestem z tych, co lecą tysiąc pięćset na jednym wdechu. Raczej bym sobie podzielił to na dwie części. Tutaj z racji tego, że mam trochę więcej czasu, jeszcze jeden temat do ogarnięcia po drodze, postanowiłem to podzielić sobie na dwa i pół dnia, można by powiedzieć, nawet na trzy dni. Tak więc nie będę się na pewno cisnął, ale z tygodnia nie, nie, nie zakładam. Idzie na tak zwany rok dwudziesty drugi i jeszcze są potrzebne kuny. Ja głównie będę raczej z Revoluta korzystał, ale biorę sobie trochę papierkowych kun. Już od dwudziestego trzeciego ich nie będzie, bo będzie euro. Biorę sobie trochę eurosków. Pamiętajcie, żeby sobie wziąć papierowy dowód rejestracyjny od, od samochodu. Papierowe też, czy dokumenty takie normalne, bo u nas chodzi w aplikacji, a aplikacji nie ma. Można sobie wykupić wszystkie winiety. Austria. I co, i czym, którą trasą jedziecie? No ja sobie wykupiłem te, które są po mojej trasie. Jest austriacka. Wziąłem sobie kartę E Q z N F Z-u. Wziąłem sobie jeszcze takie dodatkowe ubezpieczenie w mBanku kupiłem, ale mi wyleciało w Unice. A jeśli chodzi o Czechy, to jak macie elektryczny samochód, to piszecie kwity. Jest cała procedura w internecie i macie przejazd drogami za darmo. Tak więc wystarczy zgłosić raz i dożywotnio, dopóki ten przepis, że elektrykiem się jedzie w Czechach za darmo, to to jeździmy za darmo. I jeszcze istotna kwestia, że te wszystkie Winiety można sobie kupić na stronie no, austriackiej, słoweńskiej czy jakiejś tam i tam jest zazwyczaj też wersja polska, tak więc najlepiej iść do Sedna i kupować u Sedna, bo widziałem, że są pośrednicy, którzy sprzedają winiety, ale sobie doliczają, nie wiem, taka winieta kosztuje chyba dziewięć euro, a oni sobie dyszkę doliczają za fatygę, nie? dziewięć sześćdziesiąt, w tym dwadzieścia procent V A T, a to kosztowało gdzieś tam u, u pośredników dwa razy tyle, tak więc warto dotrzeć do, do Sedna, gdzie taką, gdzie taką winietę. Jak widzicie, kupiłem ją w, już dość dawno, bo dwudziestego dziewiątego czerwca, a jestem e, od dopiero trzynastego sierpnia, tak więc no, z wyprzedzeniem to sobie załatwiłem. I w austriackich winietach jest tak, że osoby fizyczne kupują co najmniej na dwa tygodnie przed, przed przyjazdem, bo mają dwa tygodnie na odstąpienie, a jeżeli byście potrzebowali natychmiast, to możecie kupić jako firma i wtedy z dnia na dzień możecie taką winietę sobie kupić. Przypominam jeszcze teslowcom, że na co dzień sobie chodzicie z aplikacją i w ogóle ta karta do otwierania samochodu was nie interesuje, ale jak jesteście, nie wiem, tysiąc pięćset, dwa tysiące, pięć tysięcy kilometrów od domu, to dobrze też taką kartę ze sobą mieć, jakby się coś tam, nie daj Bóg, z telefonem stało, albo z, z aplikacją, albo z łącznością, albo coś innego, to dobrze mieć alternatywny kluczyk. Tym sprzętem bym się nie podjął tej eskapady ze względu na pojemność baterii, szybkość ładowania. A tu już jesteśmy pod korek zapakowani. Sytuacja wygląda tak, że robimy akcję by Brno. O, tu wyznaczona jest trasa. Startujemy dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Leci Brno. I teoretycznie powinniśmy do Brna dojechać. Na razie nas przekierowało na... Mamy pięćdziesiąt procent baterii. Do Brna sto siedemdziesiąt dwa kilometry. I nie trzeba było w Katowicach, bo on sobie tu cały czas liczy i cały czas sprawdzał, sprawdzał. Najpierw było na Katowice, a potem przepięło bezpośrednio na Brno. To jedziemy do Brna. cztery czterdzieści sześć żeśmy jechali, szesnaście procent baterii nam zostało. Jestem na Superchargerze, podróże, Chorwacja czterysta trzydzieści trzy kilometry żeśmy przejechali, a jeszcze jest możliwe sto szesnaście, ale włączam ładowanie. Niestety jest całe mnóstwo samochodów, wszystkie zajęte nieomalże te, także nie rozpędzimy się bardzo. sto dziewięćdziesiąt, dwieście kilowatów, dwieście dwadzieścia kilowatów, czyli tankujemy się z prędkością tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Czyli możemy w godzinę zatankować prądu na tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy kilometry. Ona oczywiście będzie trajektoria spadała. Eee, no i lecimy. I tu le-, lecą pieniądze. A my mamy chwilę wolnego na przejście. Włączam stoper do tak zwanej, do tak zwanego ładowania. A wygląda tak, że osiem, cztery wolne i dwieście pięćdziesiąt. Właśnie byłem ciekawy tej dwieście pięćdziesiątki. Ale to się dość szybko dzieje, jeśli chodzi o ładowanie. Tak więc nawet nie idę siku.
Już moc spadła do stu czterdziestu kilowatów, ale mamy już czterdzieści procent naładowane, nie? Eee... A, limit ładowania osiemdziesiąt. No tutaj zawsze jak jedziecie, to wam pokazuję, ile macie wolnych. No to jest zajebiste właśnie, stacja ładowania. Wiecie, że w Brnie są dwa wolne. To się tam aktualizuje. Zaraz w kolejnych macie trzy, tu macie sześć, tu macie piętnaście, tu odjeżdża, on już wszystko kurnia se kalkuluje, kto przyjedzie, jak przyjedzie. Jakby było za dużo, to wam kasuje to. E, limit wam ustawił do osiemdziesięciu, o, ale w razie potrzeby można go zmienić. Doładowaliśmy osiemnaście kilowatów i sesja ładowania, no, wygląda tak, że dwieście sześćdziesiąt pięć czeskich koron na razie to kosztowało. Widać, jak wyglądają te felgi ze zdjętymi kołpakami i założonymi takimi przykrywkami. Tak to wygląda. A tu wygląda tak jak u mnie. No mnie się tak bardziej podoba. Zdecydowanie mi się bardziej podoba. cztery minuty do końca, siedemdziesiąt pięć procent, ładujemy już dwadzieścia sześć minut. Czyli zakładam, że pół godziny będziemy ładowali tam od szesnastu czy siedemnastu do osiemdziesięciu. No i to mnie w zasadzie starcza tutaj. Nie wiem, bo będziemy gdzieś tutaj robić punkt zborny ze znajomymi i jakieś spanie. Także myślę, że nie w promieniu czterystu kilometrów. O, generalnie widzę, że zmieścimy się w trzydziestu minutach i siedemset koron trzydzieści sześć, siedemset jeden, nie, jakie tu są? Halerze chyba, nie? Halerze. Ja myślałem, że tu euro, a to chyba na Słowacji euro. Jakieś takie miałem wewnętrzne przeświadczenie, że tu już będziemy w eurach, w eurach operować. Litr benzyny kosztuje <clears throat> czterdzieści pięć koron. W formie takiej notatki dla tych, co tankują klasyczne paliwo. osiemdziesiąt procent, obliczanie, siedemset pięć koron, stop, trzydzieści minut i piętnaście sekund. Postanowione z grupą, że zostajemy w Brnie, bo tu są takie zarąbiste te dachowe świetliki i chcieliśmy je po prostu zobaczyć, jak są skonstruowane. Spalnia, sypialnia, pięćset kilometrów dzisiaj poszło. Wyglądam jeszcze całkiem, całkiem. Eee, fura zaparkowana. I co ciekawe, jeszcze w hotelu jest darmowa ładowarka. Brno, tu się, tu się oddycha. To jest magistrat.
No mówiłam, że
Można chodzić z puszką piwa i są otwarte sklepy w niedzielę. Wyobrażasz to sobie?
nie można chodzić się nie bać.
Potrafią to jakoś ogarnąć. Klasyczne czeskie kartoszki żeśmy wzięli, plus różne inne dziwne rzeczy. I tu za chwilę przyjdą rzeczy, mam nadzieję, że bardziej konkretne. O, jest i pan. Fantastyczne piwko. I proszę bardzo, pojawia się półmisek. Z mięsiwem.
No jest. Bez krwi.
Bez krwi, podeszwy, tak jak żeście dziewczyny chciały. I to masełko czosnkowe. Mam nadzieję, że ten kucharz nie przeklnie nas, żeśmy wzięli well done.
Na pewno nie.
O, słuchajcie, naprawdę.
Dwa kilo mięsa. To musi kosztować. Sofiku, nie ma co wybrzydzać.
Wezmę sobie parę.
Wilon Steakhouse się to nazywa, ale naprawdę to, co tu zapodali. Ktoś, ktoś jakiś ma complaintment?
Ja.
Jaki?
Yy, za mało czarnuszki.
A ty znasz jakąś czarnuszkę? Nie, no po prostu petarda. Ten zestaw dla czterech osób, stekowy, polecam. Raz jadłem steki z kreta, ale muszę wam powiedzieć, że tak dobrego steka z kreta to jeszcze w życiu nie jadłem. To było mię mięso z kreta.
To było
No z kreta! Bierzcie się, bo w czeskiej telewizji Brno mamy wywiad o osiemnastej. Wydaje mi się, że tam rozpędzają jakąś demonstrację. Tylko u nas psikają gazem w oczy, a tutaj walą w bębny.